Dzień dobry, drodzy widzowie, dzień dobry z Rosji. Dwie wiadomości. Pierwsza reakcja Putina na to, jak on zareagował, że Europa wprowadziła nowe sankcje, w których w tym <laughs> sankcje na eksport toaletów do Rosji, bo to wkurzyło Putina. Jak tak możliwe w ogóle? Rosja bez toaletów. Oni wtedy, teraz nie mają toaletów normalnych, a tutaj jeszcze i sankcje. To po pierwsze. No i jego oczywiście komentarz na ten temat i w ogóle odpowiedź dziennikarzy na nowe sankcje, w ogóle co się dzieje wokół tego nieudanego spotkania z Trumpem w Węgrii. No i o tym wszystkim będzie kolejny odcinek na pierwszym kanale jutro. Duży jego, no jak duży, 10 minut on odpowiadał na te pytania. A dzisiaj porozmawiajmy na temat tego, że minister finansów Rosji, ale tak naprawdę to po prostu, <laughs> jak mówią w Rosji, koszelok Putina. Wszystkie pieniądze i wszystkie jego, wiecie, pieniądze nie białe, <laughs> jak mówią w Rosji, a czarne pieniądze, które on zarabia lub wysyła nielegalnie. No to taki człowiek, który obok Putina po prostu siedzi i robi, co on mówi, ten Putin. No i dokładnie on powiedział, że teraz już głośno, że oni z Ameryką, ze Stanami planują zbudować most. Most z Alaski do Rosji lub z Rosji do Alaski. Tutaj jakby oni, jak zrozumiałem, z tego co zrozumiałem, 50 na 50 będą to robili, jak randki w Polsce. No i <laughs> oczywiście bardzo dużo pytań od razu, tak? Jakby dlaczego, po co to, no i na jakie pieniądze.
This came up yesterday, a tunnel from Russia to Alaska. That's an interesting. What do you think of that, Mr. President? Do you have any ideas? How do you like that idea?
I'm not happy with this idea.
I don't think you're going to like it.
Be honest.
I don't think he liked it. I don't think he <laughs> liked it.
Najgłówniejsze pytanie to, że dlaczego, bo oni chcą, tam gdzie ten Beringów proliw, po polsku napisane, oni chcą tam zbudować tunel. Most, ja powiedziałem, tunel oni chcą. Tunel zbudować, żeby można było przejechać samochodem lub, z tego co zrozumiałem, pociągiem z Stanów Zjednoczonych do Rosji. Ale tutaj <laughs> bardzo duży problem.
Na Alasce tej, stąd, gdzie oni chcą budować, tam jakby ludzie nie mieszkają. I w Rosji <laughs> na tym brzegu też nikt nie mieszka. Tam w ogóle najbliższe miasto Irkuck, który no, można przyjechać i zobaczyć coś, na przykład normalne, nie wiem, tam galeria handlowa lub jeszcze coś, lub sklepy, no czyli jak zwykłe miasto, to trzeba przyjechać jeszcze, jak oni zbudują ten tunel o długości 80 km. Potem jeszcze trzeba przejechać 4000 km, żeby dojechać do najbliższego dużego miasta. A jeśli chodzi o małym mieście, to on już będzie za 2000 km. To Anadyr. W taki sposób wygląda Anadyr. <laughs> I ja już nagrywałem na temat tego miasta, jeśli można w ogóle nazwać to miasto miastem. Co w ogóle, co to jest? Co to jest za miasto, jak tam ludzie żyją, gdzie tam ludzie wyjeżdżają, na przykład jak do Ameryce dwoje chłopaków wyjechało na stałe i złożyli wniosek o ochronie międzynarodowej. I ludzie na Reddicie, Amerykańczycy, czyli ludzie ze Stanów Zjednoczonych, dobra, mówią, dobra, budujemy, ale po co? Jakby jak oni powiedzieli, z nie skąd do niekąd. <laughs> Czyli w ogóle no, jakby żadnych wiosek nawet nie ma. A w Rosji ta część uznawana jest bo ważny obiekt strategiczny, czyli ta Czukotka i w ogóle ta część Rosji. Bo tam oni robią, testują różne rakiety, jeszcze coś, czyli taka wojenna zona. I bardzo ciekawe, no dobra, można byłoby o tym coś powiedzieć, no i milczeć dalej. Nie, oni zaczęli pokazywać, że pierwsze, jakby w telewizji, tak? Jak zawsze, że planujemy tworzyć. Patrzcie.
Он соединит Чукотку и Аляску. Расстояние между берегами около 86 километров. Эксперты подтверждают, технические возможности для строительства есть, в том числе конкретно в России, учитывая технологии и кадры.
Więcej tego, oni powiedzieli, że słuchajcie, to dlatego, żeby coś tam jakimś, wiecie, Dalej oni powiedzieli, że trzeba ten tunel budujemy po to, żeby, wiecie, handlować ciężarówkami, jeszcze czymś, czyli no w sensie ciężarówkami przewozić różne te produkty i tak dalej. Będziemy w taki sposób handlować, bo w Ameryce bardzo rozwinięty jest ten transport ciężarówkami, czyli przywozić różne te artykuły i tak dalej, towary różne. I jakby z tego powodu jakby budujemy taką tunel. I to wszystko pokazuje, że Rosjanie starają się, władze rosyjskie pokazać, że słuchajcie, w Europie tam wszyscy chcą, żeby i już patrzą i chyba, wiecie, jest radośny z tego, że w Rosji nie udało się władzom <laughs> zbudować most, wiecie, taki między Putinem i Trumpem. No i wszyscy z tego zadowoleni w Europie, tak? Ale nie. Będziemy budować tunel. Czyli ten tunel tak naprawdę on w ogóle nie jest potrzebny, ale oni chcą jego tworzyć. Jeszcze po stronie Amerycy nikt nie potwierdził w ogóle, że oni to chcą, chociaż jakieś plany oni wysyłali jeszcze wcześniej na temat tego tunelu. Jeśli mówimy o Rosji, oni, wiecie, starają się pokazać, że w Rosji wszystko jest jeszcze lepsze niż było. Minister ta MIT, czyli spraw zagranicznych, ona powiedziała, że w ogóle w Rosji teraz w stanie, jakby kiedy Rosja jakby w stanie wojny, oficjalnie nie, a teraz lepiej Rosja żyje niż przed 22 rokiem. Tak samo jakby wszyscy starają się pokazać, że teraz lepsze. Patrzcie, teraz na tyle lepsze żyć, że ostatni tydzień nikt w ogóle w Rosji nie mógł korzystać z WhatsAppu i Telegramu, bo Roskomnadzor, <laughs> jak on się nazywa, po prostu zablokował wszystko. I ludzie po prostu nie mogli z niczego korzystać, z YouTube'u już nie mogą. Ale to dlatego, żeby ludzie, jak już nagrywałem na ten temat odcinek, korzystali ze swojego Messengera Max. I ten tunel na Alasce też oni starają się, wiecie, kiedy jakaś, wiecie, jakaś nieudana rzecz wydarzy się w Rosji, czyli coś planowali mocnego i nie udało się i oni mówią, to co planowaliśmy, to nic w porównaniu z tym, co planujemy. <laughs> I budujemy tunel. I ten tunel, jeszcze raz chcę powiedzieć, on jest w ogóle niepotrzebny ani dla Ameryki, ani dla Rosji. <laughs> <laughs> Ja pamiętam, ktoś tam w internecie napisał, że Putin wchodzi do Ameryki z tyłku. Jeśli chcecie, jakby, żeby ludzie podróżowali z Ameryki do Rosji, z Rosji do Ameryki, być może po prostu wrócimy samoloty. Wiecie, taka rzecz, ludzie mogą usiąść i <laughs> lecieć. I jakby to już zbudowane i możemy. No dobra, nie możemy przez Europę jakby latać. No będziemy latać w takim razie z Alascy do Anadyry. To oczywiście nie odpowiada na te, wiecie, takie pomysły rosyjskie. Z tego powodu, że Rosjanie chcą stworzyć coś takiego, żeby, wiecie, wszyscy na całym świecie zobaczyli, że patrzcie, my najlepszymi przyjaciółmi jesteśmy z Trumpem. Putin i Trump, patrzcie, aż cały tunel. Most Krymski? Nie, most Krymski to w ogóle mała rzecz. W ogóle, patrzcie, 80 km tunelu. Więc starają się zrobić, jak i w rosyjskiej propagandzie w telewizji. Pokazują, mówią, ale na praktyce to w ogóle nie ma sensu. Jak mówili, mamy potężną wojsko, potężną armię, patrzcie, każdego 9 maja pokazujemy, jaka jest potężna armia i tak dalej. Ale okazało się, że taka armia wyszedła na te pole walki i nie pokazało jakby nic. A oni mówili, że oni mogą tam z Ameryki w stanie w ogóle walczyć i tak dalej i jeszcze otrzymają zwycięstwo, więc po co tam za Ukrainę? Tutaj to my przygotujemy się do wojny z Ameryką, zawsze nam to mówili. A tak się okazało, że nie dali rady. No i z tym tunelem też, z tym mostem w ogóle całe życie tej rosyjskiej propagandy. Mówić, że jest wszystko idealnie, nawet coś pokazać, trochę, ale to bez sensu. Cóż, ciekawe, co oni będą robili na podatki <laughs> Rosjan ten tunel czy nie, tworzyć, budować. Zobaczymy. A ja zapraszam Was jutro o 9 rano na mój pierwszy kanał. Zobaczymy, co tam Putin. <laughs> Jak on odpowiada na te pytanie o sankcje przeciwko Rosji, sankcje toaletowe. Chociaż tam jeszcze i nie tylko toalety, tam i z ropy naftowej, z gazem też dużo sankcji. Cóż, zapraszam o 9 rano. A to koniec na dziś. Pa!